Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek o tym, że miało być jak nigdy, a wyszło jak wyszło, przynajmniej na razie. Opowiemy o największej na świecie sieci kawiarni, która w nieodległej przeszłości zaplątała się we własne nogi i wskutek tego zaplątania postanowiła wrócić do korzeni. Jedną z metod powrotu mają być dobre doświadczenia, ceramiczne kubki i koniec ze świńską kawą. Co czeka miłośników porannej latte na wynos i jak skutecznie zawrócić z nad przepaści? To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! A zaczniemy od krótkiej historii wzlotu i upadku Starbucksa, który ostatnio zasłynął zakazem wstępu do toalet w kawiarniach dla osób, które nie są ich gośćmi. Decyzję dyskutował cały świat, bo na całym świecie lokale z szyldem z syrenką były symbolem otwartości. Toaletowe Eldorado zakończyło się wraz z wielką reformą, która ma przynieść sieci powrót do dawnej świetności. I teraz będzie o samej świetności, a najbardziej o ekspansji, która była dla Starbucksa oczywistym sposobem zarabiania jeszcze większych pieniędzy. Będzie o ekspansji, która po pandemicznej zapaści dała Starbucksowi systematyczny rozwój. Rynkowe powodzenie oparte na pozytywnych doświadczeniach klientów pozwalało kolonizować miasta tam, gdzie na pytanie kawa czy herbata odpowiedź była oczywista – herbata. W ten sposób w Chinach, w ojczyźnie herbaty, kraju, który stoi tysiącletnią tradycją jej picia, Starbucks szybko dorobił się tysięcy kawiarni. Na początku ubiegłego roku miał ich aż siedem tysięcy i stał się na chińskim rynku niekwestionowanym prekursorem zachodniego zwyczaju znanego jako coffee to go. Liderem był jednak do czasu, konkretnie do czasu bitwy na latte, do której przystąpiła największa chińska sieć kawiarni, która wyrosła Amerykanom pod bokiem i korzystała na zmianie zwyczajów chińskich mieszczuchów i która przystąpiła do walki na promocję. W ten sposób w krótkim czasie sieć z pozycji monopolisty spadła do poziomu jednej z wielu marek. Chiny stały się tymczasem światową potęgą branży kawowej, w której spożycie rośnie w tempie kilkunastu procent rocznie.
Za rosnącą popularnością latte i cappuccino stoją przede wszystkim młodzi Chińczycy. Co trzeci klient kawiarni jest w wieku od dwudziestu pięciu do trzydziestu czterech lat. Liczba lokali z kawą wzrosła w ciągu roku o ponad połowę, co pozwoliło Chinom wyprzedzić dotychczasowego rekordzistę, czyli Amerykę. Na chińskim szalonym rynku Starbucks zaczął przegrywać z innowacyjną konkurencją. Nie pomogła nawet świąteczna kawa o smaku wieprzowiny. Cappuccino z szynkowym chipsem położonym na piance z mleka nikogo nie zachwyciło, bo nie o takie innowacje chodziło. Chodziło o czas. Chińska konkurencja nauczyła swoich gości korzystać z kawiarni samoobsługowych, bez kolejek i bez wielostopniowych zamówień u niespiesznego baristy. Rozmiar, rodzaj mleka, gatunek kawy, dodatki, cappuccino, mokka czy latte, a może americana, podwójne espresso, kawa przedłużona, cold drip z ekspresu przelewowego, a może cold brew? I kwadrans z głowy na samo zamówienie, plus drugie tyle na przygotowanie. Problem okazał się zresztą uniwersalny, bo to, co pozwoliło odskoczyć chińskiej konkurencji, czyli krótki czas od zamówienia do wyjścia z kubkiem w ręce, pogrążyło Starbucksa także w ojczyźnie. Klientom skończyła się cierpliwość do stania w kolejkach i do wielostopniowego menu, którego nie mogli spamiętać nawet najlepsi bariści. Goście odwrócili się więc plecami, a sieć potknęła o własne nogi, bo dewiza mniej znaczy więcej okazała się być słuszna także w tak oczywistym przypadku jak poranna kawa na wynos. I teraz będzie o próbach odbudowania sympatii. To, co słyszycie, ma być receptą na sukces. To nowy klip reklamowy Starbucksa, który podkreśla więź najbardziej amerykańskiej kawowej marki z gośćmi kawiarni. Dowodem więzi mają być odręczne hasła kreślone przez baristów na papierowych kubkach klientów, mają tworzyć domową atmosferę i poprawiać jakość doświadczeń. Ale stają się przedmiotem globalnej kpiny, bo repertuar haseł jest umiarkowanie rozbudowany i lotów raczej niewysokich, ortografia też oryginalna. Zainteresowanych odsyłamy do tak zwanych sociali. Można sobie popatrzeć i uśmiechnąć się z pobłażaniem. A my wracamy do rewolucji w Starbucksie, w której wszystko co nowe jest bardzo stare.
Bo do kawiarni wraca swobodny dostęp do cukru, mleka i innych dodatków. To ma odciążyć baristów od precyzyjnego odmierzania ilości mleka dodawanego do kawy. Każdy będzie mógł mieć taką kawę, jaką konkretnie lubi. Wracają też darmowe dolewki do zamówień kawy z ekspresu przelewowego. Skrócone zostanie menu nawet o jedną trzecią pozycji, bo niektórych przepisów nie pamiętali nawet najbardziej doświadczeni bariści. Cięcie wystartowało właśnie teraz. Nie będzie też eksperymentów, jak na przykład kawa z oliwą z oliwek. Oleato, bo tak się nazywało to dziwo, zostało na początek z przytupem wprowadzone w kawiarniach we Włoszech. Miało być wyrazem uznania dla włoskiego zwyczaju rozpoczynania dnia od łyżki oliwy, ale zamiast uznania była fala memów, w tym zachwalających właściwości przeczyszczające. Teraz w Starbucksie ma być sprawniej i milej. Zamówienia do ręki będą oddzielone od zamówień na miejscu. Meble mają być wygodne, by móc się w nich wygodnie rozsiąść. Wszystko, by skłonić gości, by wrócili po kawę. Na przykład w ceramicznym kubku, który ma być kolejnym marketingowym kołem ratunkowym. Niegdyś kultowe, okolicznościowe, produkowane w krótkich seriach, cenione za wzornictwo, a nawet kolekcjonerskie, zniknęły ze Starbucksów lata temu. Teraz czeka je podobno spektakularny comeback. I na koniec o kawie, która ma wciąż pod klimatyczną górkę, oraz o nowym trendzie, który bierze przebojem kolejne śniadaniowe stoły. Kawa ma pod górkę, bo zmienia się klimat, a wraz z nim pogoda. Uprawianie jej tam, gdzie rosła do tej pory, jest ryzykowne i kosztowne, więc plantacje zwijają się jedna za drugą. Przeniesienie produkcji w nowe rejony nie jest proste ani szybkie, więc prognozy są takie, że taniej nie będzie. Prawdopodobnie już nigdy. Będzie więc drogo i na zimno. Już siedemdziesiąt procent sprzedaży w Starbucksie to napoje zimne, w tym kawowe i kawy lodowe. Jak myślicie, któż by za tym trendem mógł stać? Tak jest, to generacja Z, czyli pokolenie, które kawę na zimno lubi zrobić sobie w domu, korzystając z akcesoriów i specjalnych mieszanek, których rynek rośnie jak na drożdżach i które zajęły znaczną część najpilniej obserwowanego bloku reklamowego w amerykańskich mediach, tego w trakcie meczu Super Bowl, super hitu telewizji za oceanem, ale to już zupełnie inna historia. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.